Zdrowie to najlepszy prezent pod choinkę. Dużo zdrowia na święta życzy Centrum.
Kochanie, pamiętasz, ja ścieram kurze, a ty szorujesz kamień i rdzę w łazience.
Szorować czym? Nie, z Cilitem nie szoruję. To proste.
Cilit działa natychmiast, wytwarzając pianę. Usuwa kamień i rdzę skuteczniej i szybciej niż inne środki.
I gotowe. Bez szorowania. Cilit czyści za ciebie. Szkoda, że jeszcze nie gra w szachy.
Jak ci idzie, kochanie?
Na razie wygrywam. Cilit.
Bez trudu usuwa kamień i rdzę.
Ty cholerny Żydzie, ty nazistowska świnio. Policja ustaliła, że jedną z ofiar wypadku był Klaus Zell, 72-letni brat okrytego złą sławą nazisty Christiana Zella.
W cyklu Niezapomniane role Dustin Hoffman jako maratończyk. Student historii, który przypadkiem naraża się międzynarodowej mafii agentów tajnych służb.
W 1945 Zell rozpuścił plotkę, że za pewną kwotę dopomoże każdemu Żydowi w ucieczce z Oświęcimia. Zaczął oczywiście od złota, ale bardzo szybko przerzucił się na diamenty, bo wyrywał Żydom złote zęby, nim posyłał ich do krematorium.
Wstrząsający film o odradzaniu się faszyzmu i obojętności na dawne zbrodnie. W niedzielę o 23:50 w Jedynce.
Zawsze jest ten pierwszy raz. Pierwsze spojrzenie. Pierwszy dotyk. Miękki Valbon. Pierwszy kęs. Wyjątkowy, zmysłowy i delikatny. Smak Valbon. Niezapomniany jak ten pierwszy raz. Valbon, Hochland. To jest pyszne.